Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Kluczyki proszę.
To nie są moje, proszę pani, to są pewnie pani kluczyki.
Ale będą pana.
A czemu to?
Zwracam auto.
Jak to zwracam auto? Przecież pani sama wybierała. Wybrała najlepsze.
Sama wybierała. A co pan mi naopowiadał o tym aucie? Luksusik, cymesik, okazja. Rzęch, proszę pana, kupa złomu.
Że co? Zło?
Oczywiście. Klima, będzie klima.
Klimat. Klimat. Myślałem o takim ładnym klimaciku w samochodziku. No, o tym myślałem.
Aha, nie. Pan mówił dobrze. Pan mówił klima, proszę pana. Jest klima. Czy chce, czy nie chce, ona jest. Wiatr hula po samochodzie, a jak śnieg pada, to z tyłu można na siedzeniu bałwana ulepić, bo dwa okna się o tyle nie domykają.
No właśnie, klimat jest i klimat.
No, jest klimat. Widzi pan tę śliwę pod okiem?
O, mąż nerwowy.
Nie, proszę pana. Nerwowy nie, mąż spokojny. Przygrzałam brzucha. Gdzie te poduszki powietrzne, co miały mnie chronić?
Przygrzałam brzucha i tak pani spokojnie mówi.
Zdarza się.
Pani okulista jest potrzebny, a nie poduszki.
Proszę pana. A panu adwokat, bo to się bez sądu nie obejdzie.
Proszę pani, mam chyba 4 w barku. Może poleć.
Ja panu poleję. Proszę pana, poduszki. O, papierek.
No proszę pani, mówiłem wprawdzie o poduszkach, ale czy o powietrznych?
Tak.
Na pewno nie o takich zwykłych, no na siedzenia dwóch.
Tak, wiem, pan mówi, tak? Oczywiście, taki papiereczek, jak wafelek. <laughs> Poduszki.
Proszę pani, gdyby położyć na nie papier, ale jeśli pani położy te swoje 100 kilogramów, to żadna poduszka kształtu nie zachowa.
Poduszki. No nie. To już jest bezczelność, proszę pana. A zamek centralny? Miał być zamek centralny. A działa tylko jeden. W drzwiach od strony kierowcy.
Proszę pani, jak centralny, to tylko jeden. No i właśnie jest. O.
A wskaźnik paliwa?
Proszę pani,
Nie działa.
jak się paliwa nie naleje, to autko jedzie?
Chyba pan jest chory. No jak może jechać?
Proszę pani,
Rozkracza się i stoi.
to jest najlepszy wskaźnik, tylko trzeba go używać.
Proszę pana, proszę o zwrot pieniędzy. Kiszka z tym zakupem. Nie ma, nie ma mowy. To jest kupa złomu, rzęch. Ja sobie nie życzę takiego samochodu.
Lecz proszę pani, jaki zwrot? Sama pani wybierała, nie przeszkadzaliśmy pani. No i proszę pani, zresztą to nie jest kiszka, żeby sobie tak zwrócić.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Zaraz, zaraz, kiszka?
A zaraz, zaraz. Czy to nie pani z mężem prowadzicie tę masarnię tam pod lasem?
Oczywiście, że to my prowadzimy.
A, to wszystko się zgadza, proszę pani. Nasz mechanik był u państwa kierowcą.
Możliwe.
I wszystko opowiadał, że tonami dodajecie do tej kiszki papier toaletowy. I to w najgorszym gatunku.
Proszę pana, spokojnie.
Oraz bułkę tartą i kaszę manną.
Ale pan się w ogóle nie zna na żartach.
A cena jak za szynkę.
Ale przecież ja tu nie... <laughs> Proszę pana, ale ja tu nie przyszłam...
Wyrób własny, regionalny.
Ale ja nie przyszłam tutaj do pana z pretensjami. Ja to był taki dowcip wcześniejszy, no na prima aprilis. No. Cymesik, samochód i cymesik.
A ścieki, proszę pani, do lasu płyną.
Proszę pana.
A z łąki tej przed lasem to wszystkie ślimaki tak spieprzają, że rogi pogubiły.
Proszę pana, jest poduszka powietrzna, jest klima, jest wszystko, zamek centralny. Ja jeszcze polecę pana zakład innym. Bardzo panu chciałam podziękować osobiście. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
No.